Witam Cię serdecznie w kolejnym Power Poniedziałku. W każdy poniedziałek o szóstej rano na moim kanale YouTube, na moim fanpage'u, jak również na blogu kamila rowińska kropka p l. Dziś odcinek, który nagrywam z ogromną radością, ponieważ dzielę się z Tobą moimi postanowieniami noworocznymi. Oczywiście opowiadałam Ci o nich siódmego stycznia, kiedy opowiedziałam Ci o wszystkich moich postanowieniach na cały rok, ale ponieważ ten odcinek spotkał się z bardzo fantastycznym Waszym przyjęciem, no to oczywiście obiecałam, że jeżeli tak będzie, to, to nagram moje poczynania i postępy. No i w związku z czym dzisiaj tymi postępami się chcę podzielić z Tobą. Postępami w strefie kosmetycznej. Ale wróćmy do samego początku, bo być może nie oglądałaś albo nie oglądałeś odcinka z postanowień noworocznych. W tych postanowieniach opowiedziałam pokrótce o tym, że chciałabym w dziewięciu obszarach poprawić swoje życie jako, jako człowieka ekologicznego. I mówiłam tam też o tym, że na samym początku w swoim życiu koncentrowałam się głównie nad tym, żeby zadbać o siebie, o swoich najbliższych, o swoje dzieci, o swoje bezpieczeństwo finansowe, ponieważ nie miałam go zapewnionego, o swoją edukację. Później kolejno myślałam o innych osobach, czyli o tym, aby zadbać o kobiety, dlatego też między innymi projekt Kobieta Niezależna stał się tak bardzo popularnym projektem. I tak w miarę jak dojrzewam, to A, a zbliżam się do czterdziestki, to oczywiście zwiększa się moja wrażliwość również na pozostałe aspekty, ale nie tylko na zasadzie takiej, że wiem, że trzeba coś z tym zrobić, tylko zaczynam również coś z tym robić. I jak każda, każde swoje mm, postanowienie noworoczne, za każdym razem wszystkie cele, które osiągam, zawsze je osiągam małymi krokami i małymi zmianami. Od dwudziestu lat prowadzę biznes, zaczynałam od naprawdę bardzo, bardzo małych takich kroczków, a teraz no, z powodzeniem mogę powiedzieć, że prowadzę niesamowitą firmę, bardzo, bardzo dobrze radzącą sobie na polskim rynku, firmę szkoleniową. I tak samo jestem przekonana, że jeżeli chodzi o ekologię, o bycie mniej szkodliwym dla środowiska, również sobie poradzę, ale wszystko robię małymi krokami. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak to wygląda z punktu widzenia kosmetyków. Otóż jako osoba, która się zbliża do czterdziestych urodzin, to no już od ponad dwudziestu lat używam kosmetyków i na początku stosowałam kosmetyki firmy, z którą współpracowałam przez trzynaście lat i, i po prostu przez trzynaście lat nie używałam żadnych innych. Tamte znałam najlepiej, jak to tylko jest możliwe. Później gdzieś tam otwierały się moje, jak, jak zakończyła się ta nasza współpraca, to gdzieś patrzyłam na to, że oho, są jeszcze jakieś inne kosmetyki na świecie i istnieją.
Głównie koncentrowałam się na samym początku na tym, żeby kosmetyk po prostu był super. Jako młoda dziewczyna to, żeby było mnie na niego stać, żeby zapach był ładny, konsystencja była fajna. Później skoncentrowałam się na tym, żeby był z pompką, ponieważ no, źle znoszę wkładanie po prostu palca do, do kremu każdego dnia, w związku z czym unikałam tego. Później zaczęłam się, jak im, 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 im byłam starsza, tym bardziej zwracałam uwagę na to, że aha, faktycznie trzeba zwrócić na to, żeby kosmety-, uwagę na to, żeby kosmetyki były ekologiczne, po to, żeby były naturalne, ale rzadko kiedy zwracałam uwagę na opakowania z punktu widzenia tego, jak te opakowania, w których te produkty się zna-, znajdują, wpływają na, na środowisko. I w tym roku postanowiłam zwracać na to większą uwagę. Wiem, że mam w tej kwestii bardzo dużo do zrobienia, jak prawdopodobnie wielu z nas, ponieważ gdyby tak nie było, to oczywiście nie bylibyśmy zasypani tym całym plastikiem, ale od czegoś zawsze trzeba zacząć i ja chcę Ci powiedzieć, od czego zaczęłam. Być może Cię to zainspiruje do tego, żeby również zmienić niektóre przyzwyczajenia. Ja jestem przekonana, że te przyzwyczajenia, które będziemy zmieniać, one nie muszą być od razu ogromną zmianą i teraz wszyscy po prostu mamy tylko nosić torby y, lniane i, i nie wiem, sami kręcić kremy i tylko i wyłącznie wszystkie tego typu rzeczy robić. To jest oczywiście piękne, jeżeli ktoś już jest na takim etapie, ale wiem, że, y, że wystarczy przynajmniej jakaś mała rzecz, którą po prostu każdy zrobi. I to, od czego ja zaczęłam na, na samym początku, to przede wszystkim od zastąpienia mm, plastikowych opakowań szklanymi y, opakowaniami. Ja wiem, że tutaj zdania są jakieś y, podzielone. Oczywiście, jeżeli chodzi o segregowanie śmieci, y, odnoszenie szkła do odpowiednich pojemników, plastiku do odpowiednich pojemników, y, papieru i tak dalej, i tak dalej, to tą lekcję już mam dawno za sobą. To, to, to tutaj pod tym względem to jest po prostu dla mnie norma. W związku z czym naturalne dla mnie jest, że, że produkty w, w opakowaniach szklanych będą, będą lepsze, a jeżeli da się to załatwić w ogóle bez opakowania, to już w ogóle jest cudnie. I cóż, dotychczas używałam oczywiście mydła w płynie, w plastikowych po prostu opakowaniach. No i chciałam jakoś je wyeliminować. Pierwsza rzecz, jaką zrobiłam, to pomyślałam o produkcie. Ja tych, niektóre tutaj już są otwarte, niektóre nie, ponieważ ja powiem Ci od razu, że kiedy zamawiam jakieś kosmetyki online na przykład, w ogóle zamówienia online, to zamawiam tak, jakbym po prostu jutro miała być wojna, dlatego że mam wyrzuty, że tak dużo ci kurierzy wożą na przykład, nie wiem, tych paczek z jednym kremem i sobie myślę, że to jest bez sensu w ogóle pakowanie tego wszystkiego, także bardzo dużo produktów zamówiłam po kilka sztuk, więc część mam rozpoczętych już w łazience.
Zaczęłam od produktu do kąpieli i szamponu dwa w jednym akurat dla moich dzieci. To opakowanie akurat jest plastikowe jeszcze, ponieważ jeszcze nie znalazłam dla dzieci produktów nieplastikowych. Natomiast to, co jest ważne, oczywiście oprócz tego, że jest produktem certyfikowanym... A, to poczekajcie, bo ja pierwszy raz coś takiego nagrywam, to nie wiem, czy to trzeba tak opakowanie pokazać. Mm. To pierwsza rzecz, którą, która tutaj jest dla mnie ważna, to to, że ma czterysta mililitrów, czyli żeby jeżeli już kupujesz coś w plastiku, to żeby to było bardzo duże, ale to, co jest kluczowe, to to, że to jest koncentrat, czyli te czterysta mililitrów i ta butelka plastikowa starczy na naprawdę długo, ponieważ zgodnie tutaj z mm, instrukcją obsługi trzeba łyżkę stołową rozpuścić w, w dwudziestu litrach wody, kiedy, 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 kiedy dzieci się kąpią i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest dla, głównie dla młodszego mojego dziecka, ponieważ ono no, na chwilę obecną nie chce po prostu myć na przykład włosów, uwaga, szamponem w kostce. W związku z czym, jeżeli nie chce myć włosów szamponem w kostce, to na, na chwilę obecną poszliśmy na taki, na taki kompromis. Natomiast jeżeli chodzi o mydełko, to akurat kupiliśmy mydełko, które po prostu jest tak zwanym szamponem w kostce. I tutaj akurat Ci powiem, że trudno mi będzie jak typowym youtuberom, ponieważ ja nie robię tego we współpracy z żadną firmą, podawać jakieś, nie wiem, strony i tak dalej, bo ja część produktów kupuję w Polsce, część kupuję w Belgii, gdzie aktualnie mieszkam, po prostu chodzę i gdzie tylko coś zobaczę, co jest bardziej ekologiczne niż to, do, do, co dotychczas po prostu miałam w domu, to to, to, to od razu łapię, więc nawet czasami nie pamiętam, gdzie co, gdzie co kupiłam. Ale jak sobie poszukasz w internecie, bardzo dużo jest szamponów w kostkach, bo jak oglądałam, no to, to było tego sporo. Oczywiście chodzi również o to, żeby to były produkty ekologiczne. Tutaj opakowanie jest tylko i wyłącznie malutkie, plastikowe, natomiast szampon, który jest w tej kostce, no już nie będzie takim po prostu opakowaniem i on na bardzo długo starcza, w związku z czym nie będziesz tak długo po prostu tych opakowań ym, zużywać. I oczywiście oprócz tego, że myjesz sobie włosy tym szamponem, no to później jest kwestia odżywki. Ja na przykład używam odżywki, więc y, szukałam jakiejś alternatywy dla siebie i jest taka firma Moroccan Oil, oni mają szampony y, i odżywki, ale mają też olejki do włosów, które są po prostu w szklanym opakowaniu, więc pomyślałam, okej, to w takim razie będzie to jakieś mniejsze zło, jeżeli będę kupowała po prostu jako odżywkę ten olejek. Ale to nie jest jedyny produkt, który mogę sobie we włosy wcierać, ponieważ gdzie on jest? Jest taka firma polska, nazywa się Ministerstwo Dobrego Mydła. Uwielbiam ich za ich w ogóle filozofię i za to, że ręcznie produkują swoje kosmetyki. Oni mają olej ze słodkich migdałów, który również można stosować jako odżywkę do włosów, jeżeli się ma suche włosy. No ja farbuję, to mam suche. Ale również można jako bazowy olej do demakijażu go zastosować, albo ogólnie jako olej po prostu do ciała ze słodkich ze słodkich migdałów. Jeżeli ktoś lubi się smarować olejami, to oczywiście by było super, żeby zastosował. No i to jest oczywiście szkiełko, to opakowanie. Tutaj jest tylko kawałek plastiku. W sytuacji ilości balsamów, które ja dotychczas kupowałam, po prostu, które były w plastikowych opakowaniach, to jest dla mnie to jest ogromny progres. Wiem, że oczywiście dla ludzi, którzy są już super rozwinięci w zero waste i w ekologii, to w ogóle jest śmiech na sali, co ja mówię, ale każdy od czegoś zaczyna. Ja zaczęłam od tego. Co tutaj jeszcze? Jak już jestem przy ciele z wami, to jest taka firma Dalszemi. Tutaj wam pokazuję akurat balsam. Jedyny balsam, jaki mi się, jaki znalazłam, chyba że wy znacie jeszcze jakiś inny, to dajcie mi znać w komentarzu, ale jedyny balsam, który znalazłam właśnie, który jest w szkle. Ponieważ ja, no olejki są fajne, ale ja czasami lubię się po prostu posmarować balsamem. On też pięknie, pięknie pachnie, więc szukałam takich opcji, które będą dla mnie, będzie to produkt ekologiczny, będzie z ekologicznych upraw i tak dalej. Najlepiej by było, gdyby oczywiście nie był sprowadzany gdzieś tam ze Stanów Zjednoczonych, tylko gdzieś u nas, żeby był e, zrobiony, więc to by, to by też dla mnie zawsze było miłe. A te produkty są akurat w Unii Europejskiej wytwarzane, no ale też oczywiście, żeby też mimo wszystko korzystać z tego, że ten kosmetyk fajnie pachnie i, i sprawia mi radość stosowanie go. I akurat do tego jeszcze znalazłam inny produkt, bo ja tu się generalnie dużo smaruję. To są, to są świece naturalne. Ona jest w takim, chyba, chyba to jest ceramiczne jakieś opakowanie. W każdym razie nie jest plastikowe, ma tylko malutką plastikową nakrętkę. To jest świeca naturalna, którą ja sobie podgrzewam, to jest trzydzieści sekund, maks minuta, kiedy taką świecę po prostu włączysz i ona delikatnie wtedy, znaczy włączysz, podpalasz normalnie, tak jak świeczkę i ona tutaj automatycznie się zmiękcza, ta świeczka, i wtedy to stosujesz po prostu jako, jako balsam. Jeżeli lubisz się tak wysmarować, słuchajcie, że ja będę się smarować kremami na swoim YouTubie, to w życiu bym nie pomyślała. No ale cóż, to będziesz się wtedy, jeżeli lubisz się smarować takimi tłustymi po prostu produktami, to jak najbardziej możesz. Co dalej? E, oczywiście zaraz chyba dojdziemy do twarzy. Tutaj patrzę, co tutaj mam porozkładane. E, jeszcze ciało. Otóż, no oczywiście te żele nieszczęsne do, do kąpieli, to jeżeli moje, dla moich dzieci kupiłam koncentrat, y, który no, starcza na po prostu dłużej niż dotychczas, więc tutaj już mamy lekką poprawę, no to o tyle, jeżeli chodzi o mnie czy o mojego męża, no to tutaj już nie ma dyskusji, czy lubisz, czy nie lubisz, czy coś tam, będziesz się w tym myć. Tylko po prostu padła decyzja, że przechodzimy na mydło, mm, które jest w kostce. No to też jest niezłe wyzwanie. Taki, dla mnie to jest taki powrót do dzieciństwa, bo wtedy były mydła w kostce. Te akurat kupiłam w Ministerstwie Dobrego Mydła. Moje ulubione to jest mydło kawowe. Uwaga, kawa.
Dlatego, że ono jest z peelingiem, więc jak się po prostu myje, to od razu automatycznie peelinguję sobie skórę, ale też jest super, jest oczywiście lawenda, no nie, nie trzeba się aż tak strasznie peelingować, więc jeżeli ktoś chce, to po prostu może się lawendowym. No i później oczywiście co z tym mydłem zrobić, bo denerwowało mnie to, ja jestem estetką, że co mi takie będzie mydło leżeć. Wszystkie mydelniczki, jakie zobaczyłam w sklepie obok, zaraz były plastikowe, więc sobie myślę, no świetnie, kupiłam sobie mydło i teraz plastikową mydelniczkę. Ale znalazłam taką mydelniczkę, która jest... Z czego ona może być? Tutaj zabijcie mnie, nie wiem. W każdym razie no to nie jest na pewno plastik, jakiś kamień, porcelana albo coś takiego. Każdego dnia kocham Cię bardziej, taki napis, pasuje mydełko, w związku z czym już teraz oczywiście jest tutaj dziurka, takie serduszko, żeby tam się spłukało wszystko. Um, oczywiście mydełko w mydelniczce nie wygląda tak pięknie jak najpiękniejszy um, żel w pompce, no ale coś możemy zrobić przecież dla tego nas- dla tej naszej planety. I nawet jeżeli ono będzie takie rozmemłane, to jesteśmy w stanie to na pewno znieść. Co dalej? To, czego używałam bardzo dużo dotychczas, to używałam bardzo dużo płatków kosmetycznych, czyli takich bawełnianych płatków kosmetycznych, które w dodatku są zapakowane jeszcze w plastikowe opakowanie. No i tutaj nie było umiaru, w związku z czym skupiłam sobie kilka opakowań w takim bawełnianym opakowaniu wielorazowych płatków kosmetycznych. Te, które akurat, akurat używam, to są już w praniu, a tutaj są świeże, nowiutkie, które mogę jeszcze stosować. Takie, którymi po prostu mogę zmywać makijaż, kiedy potrzebuję, bo jeszcze mam coś innego do, do zmywania makijażu. Kiedy mogę zmywać makijaż jeszcze ewentualnie, jeżeli potrzebuję, a później po prostu wkładam je do tego woreczka i je mogę wyprać. Przy tej ilości makijażu, przy tej ilości smarowania się, który ja stosuję, to na pewno bardzo duży to będzie postęp. Trzeba tego kupić troszeczkę więcej, bo nie wiem jak wy, ale ja osobiście nie wyobrażam sobie, że ja to codziennie piorę. W związku z czym no, kupiłam po prostu tych woreczków więcej. Niektóre zawierają również takie, słuchajcie, opaski dla pań, jakby się maseczkowała, czy też dla panów. No i po to, żeby po prostu raz w tygodniu wyprać to wszystko, wyprać to wszystko razem, na przykład z ręcznikami albo, albo z czymś. I, i wysuszyć, a nie tylko mieć jedno opakowanie i się martwić, że teraz nie mam jak po prostu makijażu zmyć. Kolejna rzecz, Kolejna rzecz, tylko wybaczcie mi, napiszę Wam pod tym wideo, jak to się profesjonalnie nazywa, bo ja już zapomniałam. To jest taka specjalna gąbka, która teraz jest twarda, natomiast, bo ona się akurat suszyła w łazience, natomiast można ją bardzo ładnie zmoczyć. Ona jest również ekologicznym produktem. Można ją zmoczyć, ona wtedy się staje miękka i po prostu nią się zmywa codziennie, codziennie twarz przy, przy pomocy, przy pomocy wody. Ona świetnie pielęgnuje po prostu skórę. To było takie dla mnie odkrycie. Jak byłam na wystąpieniu w Londynie, to zobaczyłam ją. Właśnie gdzieś tam szukałam jakichś ekologicznych produktów, bo nie wszystko oczywiście, co w sklepach jest ekologicznych, to jak tak popatrzę, to czasami myślę, że po prostu niektóre firmy chcą na tym zarobić i robią nas w konia, bo, bo tam po prostu tego plastiku jest mnóstwo. No ale akurat znalazłam tą, tą gąbeczkę, która jest starsza na trzy miesiące, po trzech miesiącach trzeba ją wymienić, natomiast u nich akurat w Londynie była zapakowana również w kartonik, ale poszukam jej w Polsce i dam Wam znać. Tak jak Wam mówię, peelinguję się po prostu tym buzię, myję, bardzo fajnie zmywa, zmywa makijaż. To jest akurat moja taka no, perełka ulubiona. Kolejna rzecz, którą również z tej firmy, o której Wam wcześniej powiedziałam, czyli Dalszemi, jest peeling, który jest w opakowaniu, które nie jest, które również nie jest plastikowe. Cudowne, on jest dodatkiem bodajże cynamonu, to jest taki zapach chyba z, z cynamonem. Naprawdę doskonały produkt i się cieszę po prostu, że teraz mogę taki stosować. Jeszcze szukam, jak macie dostęp do pasty do zębów, takiej, która nie będzie w plastiku, to będę Wam bardzo wdzięczna, jakbyście mi podrzucili. No i kilka kosmetyków. Teraz chcąc nie chcąc, no, nie ma takiego kremu, jakiego bym chciała w szklanym takim opakowaniu. Są natomiast oleje, tutaj jest olej, olej akurat z Dalszemi, tutaj jest z Ministerstwa Róża i Malina serum do pielęgnacji twarzy. Mam też i z Dalszemi mam również krem, też do, do twarzy, taki no akurat, w którym po prostu, który jest w szklanym, w szklanym opakowaniu, ale trzeba tam paluszek wkładać, więc ja go tylko na noc stosuję i tylko ja i nikt tam mi nie może grzebać w nim. Bardzo fajny również produkt to jest z Colway International, firma mo-, moich przyjaciół, polska firma. Tutaj akurat mam serum do, do twarzy i do ciała, również w szklanym opakowaniu. Poproszę ich tylko jeszcze, czy mogliby tego, jak później opakują to w kartonik, to czy mogliby tego jeszcze nie pakować później w folijkę, bo to akurat folijka To nie jest tam do niczego potrzebna. I hydrolat różany, czyli jeżeli chodzi o tonizację na przykład twarzy, no to też szukałam jakiegoś rozwiązania dla siebie, no bo okej, no toniki wszystkie po prostu jakie tylko były, to prawie, prawie miałam w plastiku. Tutaj akurat hydrolat różany z ministerstwa znalazłam taki, którym można po prostu również stonizować twarz i jeden taki z włoskiej firmy był w, szklan, w szkle, to on był z jakiejś lipy, ale już mi się skończył, także Wam nie pokażę, przepraszam. I jest jeszcze z takiej firmy Kłos bardzo fajne serum pod, pod skórę, pod, pod krem, który również jest w szklanym opakowaniu. Także jak widzicie, teraz mam obsesję na punkcie szklanych opakowań. I do kąpieli jeszcze z ministerstwa y, y, zaczęłam sobie kupować takie mm, kule, półkule kąpielowe, y, które one są pakowane właśnie w papier, nie w plastik. To są jednorazowe kule, czyli jak chcecie sobie zrobić taką super po prostu jakąś kąpiel, nagrodę za to, że przez cały tydzień nie używaliście plastiku, to taką kulę sobie wrzucacie po prostu do wanny. Pięknie pachnie. No i wtedy taka kąpiel, że tak powiem, nagroda. Ja uwielbiam sobie robić nagrody, także takie nagrody między innymi sobie robię. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o moje kosmetyczne wybory. Przygotowuję się do znalezienia kosmetyków kolorowych, czyli kosmetyki kolorowej do malowania. Jeżeli znacie jakieś firmy, macie jakieś patenty, to bardzo chętnie przyjmę, przyjmę Wasze rady. Napiszcie mi proszę w, w komentarzu, ponieważ tutaj też bym chciała zrobić jakiś, jakiś progres. Dajcie mi znać proszę, jak Wam idzie z Waszymi postanowieniami noworocznymi, co Wy już wdrożyliście, jakie małe zmiany, bo pamiętajcie, to mają być małe zmiany. Nie katujcie się, nie biczujcie się, jak ktoś mi kiedyś kupi jakiś krem w plastiku, to go przecież nie będę wyzywać od jakichś najgorszych. Wy też y, tego nie róbcie. Tu chodzi o to, żeby każdego dnia stawać się po prostu coraz bardziej zaawansowanym w swoim postanowieniu. I tak jak na przykład są ludzie, którzy biegają maratony, są tacy ludzie, którzy gdzieś wchodzą na Kilimandżaro i tak dalej, to ja jestem taką osobą, która jak siebie wystawia na próby, to wystawia siebie na próby takiej cał, takiej permanentnej, permanentnego doskonalenia się w jakimś obszarze. I jak widzicie, zaczynam od małych rzeczy, jeszcze nie jestem w tym absolutnie żadnym specjalistą, ale jeżeli wiem, że mogę zmienić jakąś małą rzecz, jeżeli wiem, że mogę po prostu zamienić duże kosmetyki na koncentraty, jeżeli mogę zamienić opakowania plastikowe na szklane, jeżeli mogę zacząć po prostu używać mydła, to każdy z nas z pewnością jest w stanie to zrobić, więc dlaczego by nie?
Czekam na Wasze postanowienia w komentarzu i czekam na Wasze rady w kwestii kosmetyki, jeżeli znacie. Tylko proszę Was, nie każcie mi jeszcze teraz robić sobie samodzielnie kremów, bo jeszcze nie jestem na to gotowa. To jest coś, co być może przyjdzie do mnie. A jeżeli jeszcze znacie takie miejsca, na przykład w Trójmieście, do których można pojechać i sobie, nie wiem, napełnić do swojego pojemniczka jakiś krem albo cokolwiek innego. Słyszałam, że są takie miejsca, to dajcie mi też znać w komentarzu, chętnie się temu przyjrzę. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam bardzo gorąco, no i do zobaczenia w kolejnym Power Poniedziałku.